Jak to śpiewał Stachura, czy tam Stachura chyba. Bo dzień wstaje, dzień nowy wstaje dzień. W Bieszczadach. Za górkami wstaje dzień. Ale tutaj też już widno, gdzie stoi. Już mechanizm tego aparatu zooma nie działa prawidłowo. Nie ma ciągłości, zacina się. O, sam się schował, już nie ten.
No jakoś pracuje jeszcze. O, teraz już sam działa. Kulka światła. O, nie idzie już. Nie idzie. Zoom. Jak zoom nie idzie, to ja się sam przybliżę do tych obiektów, tak, do tych bali sprasowanego siana. Ja się przybliżę. Jak już zoom nie chce pracować. O, ptaszek. To chyba bocian jest. O, działa. Niespodziewanie. Bocian? A już się zaciął. O, działa. Chyba bocian.
Ciekawe, czy odleci, jak się zbliżę do niego. Bo jelenie były tutaj na tej łące, ale uciekły, zanim wyjąłem aparat. Może nie ucieknie. Dlaczego miałby uciekać? Przed człowiekiem będzie uciekał? Przecież ludzie dobrzy. Jeszcze go przyzumuję, póki nie ucieka. O, widzicie? Taki oto, proszę Państwa, zoom nożny, że się przybliżamy do obiektu, podchodząc do niego. O, poleciał, poleciał! Jak Małysz. Uuu, dalej niż Małysz, nie ląduje w ogóle. W ogóle nie ląduje. Leci, leci, leci. Coraz wyżej. Małysz tak nie latał, żeby coraz wyżej leciał. To znaczy kilka sekund może udawało mu się wznosić coraz wyżej, ale potem już opadał. A bocian już, że tak powiem, pobił rekord skoczni. Każdej. O właśnie, taki chciałem mieć widok. I mam. I mam.
O właśnie. Poranne mgły. O, tu się udało przybliżyć bez podchodzenia. Aż za bardzo. Lata ten obraz, proszę Państwa, na pewno lata ten obraz. No po prostu nie mam tutaj statywu, z ręki kręcę. To jakbym miał statyw, to bym musiał latać z tym statywem po tej łące. Albo <laughs> ustawić jeden obraz. Ale ja ogólnie to nie używam statywów w większości nagrań. To chyba wszyscy o tym wiedzą, którzy ten kanał oglądają. A mało kto ogląda. Może gdybym używał statywu, to bym miał więcej widzów. A może nie, mniejsza z tym. Poczekam, aż ten krążek światła uniesie się trochę wyżej, zobaczyć, cóż to się będzie działo. Albo inaczej zrobimy coś innego.
Zamiast czekać, to ja podejdę troszeczkę i zobaczymy te mgły, jak one się wyłaniają. Jak one się wyłaniają z łąki, tak? Czy będą jakieś fajne kolory w związku z tym? Czy jakieś fajne efekty? Strobale. Tutaj patrzcie Państwo, strobale. Bele siana. A tutaj są fragmenty łąki niewykoszonej. O właśnie, jestem tutaj. Zobaczmy, tu jest pajęczyna. I jak wyglądają te łąki. I lasy. I też lasy są schowane w tych mgłach. Niebo bezchmurne, nie ma efektów płynących z spowodowanych chmurami. Zakończę to nagranie w tym momencie. Jeżeli coś ciekawego się pojawi na horyzoncie, czy tam na niebie, czy we mgle. O, już się zaczyna coś ciekawego. Te mgły zaczynają parować. Ale to już będzie osobne nagranie. Prawdopodobnie pod tytułem Parujące mgły poranne. Jeśli takie nagranie się ukaże, bo być może się takie nagranie w ogóle nie ukaże, bo dziękuję i nie, jeszcze nie kończę. Wejdziemy na fragment łąki niewykoszonej.
Pokazać, jakie tutaj rosną kwiaty i roślinność ogólnie o wschodzie słońca. No głównie takie białe kwiaty. No i trochę tych żółtych, ale one się dopiero rozwiną później. No i to są też te fioletowe wyki, czy jakby, chyba wyki.